Siemano, z tej strony QubeHD, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. I tak jest to materiał bodajże po jakimś miesiącu, po czterech tygodniach. Yy, Bardzo was przepraszam, że m- filmy na moim kanale pojawiają się bardzo nieregularnie. Nie było na, czasu na nagrywanie, nie chcę się wam tłumaczyć. Yy, Po prostu nie było filmów, to nie było. Yy, I teraz postaram się, aby yy, tych filmów było yy, troszeczkę więcej, bo, bo wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja na świecie i mm, tego czasu też mam więcej. Yy, Także yy, postaram się, aby troszeczkę częściej nagrywać, ale wam nic nie obiecuję. Yy, No i nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Yy, Jak wiecie, zaczął się wczoraj event w FIFA Ultimate Team, yy, jedenaste urodziny yy, właśnie yy, tego trybu. Mm, Z tej okazji dostaliśmy mnóstwo ciekawych kart yy, do trafienia, między innymi Kylian Mbappe, Griezmann, yy, Hazard czy yy, Marcus Rashford. Yy, Serwery też padły wczoraj niestety. Yy, I yy, tą paczkę już dawno kliknąłem, yy, aby się otworzyła i już jak widzicie od dwudziestu sekund yy, nic się niestety yy, nie dzieje. Te serwery wczoraj, wczoraj fatalnie chodziły yy, i nie zrozumiałem tego, czy to jest taki problem stworzyć naprawdę dobre serwery dla yy, tak bogatej firmy, dla tak znanej yy, i uznawanej yy, firmy na świecie. Naprawdę no E A coś powinno z tym zrobić, ale na szczęście ta paczka w końcu się otworzyła, ładny design przed paczką, mamy ekrany, jest to inform na pewno, już widzimy po flarach, Holandia, napastnik Ajax Amsterdam, czyli jest to Klaas-Jan Huntelaar, nawet spoko. Zobaczymy, czy w ogóle ta paczka nam się cała pokaże, czy nas wyrzuci z serwerów. dziesięć tysięcy zawsze wpadnie, także nie najgorszy traf na sam start z tak słabej paczki, naprawdę mogło być gorzej, nie mamy tutaj na co narzekać. Jeżeli wy coś ciekawego trafiliście, to naprawdę możecie się tym podzielić w komentarzu. Chętnie te komentarze poczytam i poprzypinam wam serduszka oraz na te komentarze wam odpowiem. No i e, oczywiście nas z serwerów wyrzuciło, także teraz paczka za piętnaście tysięcy. E, po paru minutach udało mi się zalogować e, do e, FIFA na nowo. E, nie, jednak otworzyłem paczkę z jednym rzadkim piłkarzem, nie paczkę za piętnaście tysięcy. E, no i zobaczymy, może coś w tej paczce z jednym rzadkim zawodnikiem będzie, ale żeby ona się w ogóle otworzyło, poczekajmy. E, naprawdę te serwery to jest jakaś masakra. E, nie wiem, jak oni mają je stworzone, ale no powinni coś z tym zrobić. Niestety tu nawet ekranów nie było, także nie dość, że Także nie dość, że y, słabe y, trafy, chociaż był ten inform, to jeszcze tak te serwery działają, naprawdę no. Y, nie chcę cały, cały film tutaj na serwery narzekać, narzekać, ale chyba mnie rozumiecie, naprawdę y, jest to irytujące, nie można sobie normalnie porobić S B C, potwierdzić paczek, pograć po prostu, bo y, wychodzi jakiś event i E A wie, że będzie mnóstwo osób y, się logowało do FIFA o godzinie dziewiętnastej, tym bardziej teraz wszyscy siedzą w domach, y, a y, i tak nie potrafią tutaj nad tym zapanować i nie potrafią się na to przygotować. Teraz paczka za piętnaście tysięcy, mamy ekrany? Nie, nie mamy ekranów, tak mi się wydawało, że tutaj będą ekrany, a jednak ich niestety nie było. I czy zobaczymy w ogóle zawartość tej paczki po raz kolejny, czy jednak znowu mnie wyrzuci z Ultimate Team? <clears throat> Chwila prawdy. Przepraszam, że ten odcinek tak wygląda, ale musicie mnie naprawdę zrozumieć, że to nie jest moja wina, tylko jej. Na szczęście się paczka pojawiła. Vogt w tej paczce. Oprócz Vogta w ogóle nic ciekawego w tej paczce, jakieś kondycje, jakieś kontrakty, zawsze to się przyda, chociaż to. I czy uda nam się jakąś kolejną paczkę otworzyć? Teraz to będzie chyba paczka piłkarzy Electrum Premium. Nie mamy ekranów, także na razie te paczki naprawdę słabiutko. Oprócz tego jednego informa nic ciekawego nie trafiliśmy niestety. Chciałem sprawdzić cenę zawodnika z Włoch, z, z Serie A. No i niestety wyrzucił mnie po raz kolejny z serwerów. No ale po paru minutach znowu się zalogowałem i lecimy z kolejną paczką. Chyba to jest mieszana paczka piłkarzy Premium albo Prime i nawet nie mamy chyba rzadkiej złotej karty. Mieliśmy rzadkie złote karty, ale na początku pojawiają się karty z Copa Libertadores. Jest to bardzo wkurzające, ponieważ no, można mieć nawet ekrany, a i tak wyświetli się jakaś karta brązowa pięćdziesiąt siedem z właśnie Copa Libertadores. No, nie powinno to tak wyglądać. Tutaj w tej paczce nie mieliśmy niestety ekranów. No i zobaczymy, co będzie w kolejnych paczkach. Na razie no dobrze to się nie prezentuje. No i ponownie teoretycznie nie mamy ekranów, ale tak yy, przypuszczam, że to będzie znowu karta Copa Libertadores. Tak jest. No mieliśmy ekrany Miranda osiemdziesiąt trzy, a i tak się wyświetliła karta sześćdziesiąt jeden. Nie powinno to tak wyglądać, jest to głupie, psuje to jakiś tam efekt, jakieś tam chociaż emocje, bo nawet jeżeli trafilibyśmy tego Mirandę, to jakaś nadzieja, że są ekrany, może karta urodzinowa wpadnie, chociaż na parę sekund jakieś y, emocje by były. I tu po raz kolejny karta pewnie Copa Libertadores. Tak jest, karta pięćdziesiąt siedem, a obok będą karty osiemdziesiąt siedemdziesiąt overall. No nie powinno to tak wyglądać. Sander Berge, oprócz tej karty Copa Libertadores. Jest to wkurzające, po raz kolejny się powtórzę, ale już mniej narzekania, bo cały odcinek tak naprawdę tutaj narzekam, za co was przepraszam. No ale co robić, co zrobić, jak to tak wygląda? A nie powinno to tak się prezentować. I tutaj znowu nie mamy ekranów. No te paczki do najlepszych zdecydowanie tutaj nie należą z Zahavi i oprócz Zahaviego nic dobrego w tej paczce nie było. Następna paczka, czy w końcu doczekamy się jakiegoś walkoutu, jakichś ekranów? Chyba mamy ekrany, tak jest. Niestety nie ma walkoutu. Będzie to oczywiście Kamerun. Nie jest to nikt inny jak Onana. Także osiemdziesiąt pięć, no z takiej paczki liczyłbym na coś lepszego, bo to chyba była paczka osiemdziesiąt cztery plus, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że się pomyliłem, to was przepraszam. I tutaj oczywiście paczka bodajże z dwoma zawodnikami minimum osiemdziesiąt trzy overall i nie ma walkoutu. Nie, to chyba inna paczka była, sorry, pomyliłem się, bo tych paczek troszeczkę było. Mi się myli. Gündogan osiemdziesiąt cztery, także no nawet jak z takiej paczki to nie tak źle. A teraz będzie paczka z dwoma zawodnikami minimum osiemdziesiąt trzy y, oceny ogólnej. Y, także no tutaj ekrany mamy na sto procent, ale no liczę tutaj na jakiś walkout. I nawet z takiej paczki nie mamy walkoutu. Bośnia i Hercegowina jest oczywiście Dzeko, nie, Wiska. Y, także naprawdę no fatalne, fatalne te paczki. Tak naprawdę na razie oprócz Huntelaara nic dobrego, chociaż ten Huntelaar to też naprawdę nie jest dobry traf. I to tylko pokazuje, że no, w dzisiejszym odcinku szczęścia nie mamy. W paczce za trzydzieści pięć tysięcy nie mamy ekranów. Po prostu to jest jakiś żart. siedemdziesiąt dziewięć karta w paczce za trzydzieści pięć tysięcy. To był jeszcze Naby Keita, ale no nie powinno to tak wyglądać. Naprawdę jestem załamany. Fatalnie, fatalnie to się prezentuje i przed nami ostatnia paczka, albo przedostatnia paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Bo jeszcze potem zrobimy sobie S B C pakę za pięćdziesiąt tysięcy. No i mamy na pewno inform, ale znowu bez walkoutu. Polska, czyli jest to na pewno Drągowski.
O, drugi inform w dzisiejszym materiale, naprawdę no fatalnie, fatalnie to wygląda jeszcze Felipe, Falcao, no nic, nic dobrego tak naprawdę. Yy, może gdzieś tam do przypalenia ten Drągowski się w przyszłości przyda, ale no mogłoby to lepiej wygl- wyglądać, nie oszukujmy się. I zrobiłem S B C, yy, właśnie opaczkę za pięćdziesiąt tysięcy, no może chociaż tutaj yy, coś się uda trafić, ten jeden chociaż walkout yy, w tym odcinku by się przydał, yy, tak na samo zakończenie. Yy, Także zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i my lecimy z ostatnią paczką w dzisiejszym odcinku. Mamy na pewno ekrany. I po raz kolejny jest to inform, tym razem jest to na szczęście walkout, Argentyna, napastnik, czyli jest to Funes Mori. Szkoda, że to nie był na przykład Lucas, yy, ponieważ ten, no, to jest oczywiście paczka niewymienna, taki Lucas yy, na, na ławkę na pewno by się przydał. No ale już ten Funes Mori zdecydowanie najlepszy traf w dzisiejszym odcinku, ale też yy, szału nie ma, dupy nie urywa, yy, powiedzmy sobie to szczerze. Jeszcze parę kart osiem cztery, yy, Leno, yy, Felipe Anderson, Semedo. No nie najgorsza paczka, zdecydowanie najlepsza z całego dzisiejszego materiału, ale tak jak powiedziałem, dupy nie urywa ten yy, pack opening. Także dziękuję wam za oglądanie yy, i w następnym odcinku mogę wam zaspoilerować, albo będzie kariera, albo będzie paczka z ikoną w Ultimate Team. No i zapraszam was do oglądania. Trzymajcie się, do następnych filmów. No i piona, pozdro.